Cześć, witam Was serdecznie. Zawiążemy sobie teraz krętlik najłatwiejszym sposobem. Bierzemy żyłkę, składamy ją na pół. Mamy, żyłka już jest podwójna i tą podwójną żyłkę przekładamy przez oczko krętlika. Jest, jest. Krętlik jest na podwójnej żyłce. Robimy najzwyklejszą pętelkę do zawiązania. Jest, jest. Przed zaciągnięciem trzeba zwilżyć, najlepiej śliną. I przez te powstałe oczko, które zostaje, trzeba przełożyć krętlik na drugą stronę. I zaciągamy krętliczek. Zaciągamy żyłkę. Mamy zaciągniętą żyłkę. Krętlik jest zawiązany. Jest to najwytrzymalsze, najprostsze do zawiązania. Nie ma sensu kombinować, jak coś działa. Mamy krętlik zawiązany najprostszym sposobem. Sprawdźmy wytrzymałość. Trzyma super, nic się tutaj nie ma prawa wydarzyć. Krętliczek mamy zawiązany.